Witajcie, zapraszam na rozkład dla bliźniąt na maj. Energia osoby, wydarzenia. Zobaczymy, co te karty będą chciały pokazać dla Was na te najbliższe tygodnie. O miłości oczywiście. Pamiętamy, rozkład ogólny, nie dla każdego. Bierzemy tylko to, co jest dla nas, reszta zostaje. A my wiemy, co jest dla nas. W imię najwyższego dobra. Dla wszystkich. Taka transformacja, takie zmiany. Ja tutaj rosnę, ja coraz więcej rozumiem. Nowe życie, nowy etap. No i co? Ktoś tu zaczyna używać miecza. I wreszcie wyjmuje tą broń, którą się mogę obronić. Sama siebie. Ja dojrzewam. Ja potrafię zawalczyć o siebie. No. Bo tu jakaś świadomość we mnie dojrzała dotycząca tej całej sytuacji. Totalna nowość na drodze i ta nowość związana jest z jakimś tutaj królem, który może się bardzo szybko zakochać. Uwaga, przywiewa wam jakąś miłość. Ale trzeba sobie z tą miłością zrobić jakiś porządeczek. No bo co? Bo tu tak bierze was od razu. No, tak się zagłębiają. Przychodzi, zazielenia się, wiruje w głowie. No i on się tak w nią zapatrzy, ona w niego. Tu jest takie zainteresowanie, och, jaka fajna osoba. Może by tak głębiej, może by tak więcej. Ale ja, no po tej przeszłości, po jakiejś sytuacji, ja taka ostrożna. No dobrze, dobrze, że ty taka ostrożna. No więc ja sobie tu chcę ruszyć do przodu. Ale nie zrobię tego z taką, z, no, z zanieczyszczoną głową. Ja sobie tutaj porządkuję. Komunikacja jest dla mnie bardzo ważna. Z czym przychodzisz, królu, co przynosisz, czego pragniesz? Ja powiem ci, czego pragnę. Jakie mam oczekiwania? I teraz ja chcę nawiązać z tobą dialog. Szczera rozmowa. Wlepiam w ciebie oczka.
No i chcę się tutaj sporo dowiedzieć. Ale uwaga, bo wam, wy macie jakiś taki mm, nowy czas z nowym e, królem, tylko że tu jest jakaś ryzykowna sytuacja, tu jest jakaś taka ryzykowna gra, bo, mm, bo albo ty czegoś nie wiesz o nim, może ci nie powiedział, może ty przed nim coś ukrywasz, macie taką tajemnicę, to jest taka magia nocy. Coś wam stoi na przeszkodzie. Albo ty nie jesteś jeszcze, no bo ty taka trochę asertywna, mocno, mocno jesteś i tak się boisz jakby tej miłości, boisz się w to wejść, zamoczyć nóżkę i tak odpychasz tą rączką, trzymasz tutaj kogoś na dystans, bo jest taki niepewny ten teren, bo tu można się pokaleczyć, uważamy. Ruszam do przodu, zupełnie e, tak ze mnie e, spłukuje ta woda, e, to wszystko, co, co było trudne i co mnie jakoś dotknęło. Ja się teraz tak zmyję, wykąpię się, odświeżę, zrzucę to z siebie. No i co? No i będę miała do przodu nowy pomysł, obieram nowy azymut. Tylko że w tym wszystkim sobie dowiedz się czegoś, bo tak sobie wsiadasz do tej łódeczki, płyniesz, chcesz tego, tego przeskoku takiego, a tu nagle się okazuje, że droga, znaczy no droga się kończy, że nie ma, nie ma tam tego swobodnego przepływu, tam jest jakieś utrudnienie i okazuje się, że nie mogę dotrzeć do tego mojego miejsca przeznaczenia, coś mnie zatrzymało, mam jakieś zakłócenia. A pojawia się uczucie. Król zaczyna wzdychać, bije mu serce mocno. Jest taki pobudzony, zaczyna się zakochiwać. Romantyk, ale nie, nie mówi wszystkiego dokładnie. Albo on nie mówi o tej swojej miłości, że czuje ją, że miłość ma, że się zakochał. Boi się otworzyć. Tutaj uwaga też na takie mocne zawroty głowy, jeśli chodzi o uczucia, bo pojawia się taka, mm, takie przyspieszone bicie serca, szalony nowy początek, który nagle spada, nie wiadomo jak, skąd, no z nieba, takie światło, taka jasność uderza w człowieka i, i proszę, i tutaj jakiś partner, nagle przygoda się zaczyna, serca nam biją mocniej. I żeby to nie było za szybko, takie bardzo nakręcone, bo to taka bajeczka może trochę być, możesz się tak mocno jakoś mm, pobudzić, żeby to nie była taka iluzja miłosna, bo tu się pokazuje jakiś zakręcik. No, bo albo ktoś nie jest jeszcze gotowy na miłość, albo nie był do końca szczery, że, że jakby ma coś nieogarnięte, z czymś nieposprzątane.
Albo nie jestem pewien, czy chcę z tobą zamoczyć tą nóżkę. Więc radą jest, aby być takim szczerym, iść za głosem swojego serca, ale otwierać się na miłość, dawać coś komuś, ale również potrafić brać. Taka wzajemność, otwarte serce na, na relacje, na właśnie na to, na to serce, bo, bo tutaj tak jest jakiś przepływ, tu jest informacja jakaś od serca do serca. Weź tą wiadomość od kogoś, przyjmij coś od niego, ale również daj jemu, bo ty jesteś zbyt ostrożna, zbyt taka jakby oparzona jesteś, nie, jeszcze tak nie, nie wydobrzałaś i masz takie e, tutaj sta- bardzo dystans komuś stawiasz i utrudniasz ten przepływ. A karty radzą, weź ten kieliszeczek, napij się z nim, zaufaj bardziej. Bądź taka intuicyjna, niech ci to serduszko tam mówi, co masz zrobić, ty go posłuchaj w tym, no w tym akurat przypadku, bo, bo, to, bo to nowe, to całe, to wszystko, co takiego mm, innego, nowego, jakaś nowa ta droga w twoim życiu, ona jest mocno uczuciowa i, i będzie taka związana z tym królem, który też chce być kochanym, kochać. Tylko musicie pokonać, udrożnić swój kanał musicie, ten miłosny, bo tu jest w pewnym momencie taki zablokowany, ale poprzez waszą a, jakby brak komunikacji albo nieszczerość, jak sobie to udrożnicie, to, to wszystko zmierza ku lepszemu, ale trzeba rozwiać jakieś chmurki, jakieś wątpliwości albo niewiedzę w danej kwestii, jeśli ktoś ma i wtedy zrobi się jasno, ale, ale póki co pokazują się chmurki, którymi trzeba się zająć. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.